Zatrzymaj się na chwilę i weź głęboki oddech, ponieważ Twoja obecność tutaj nie jest dziełem przypadku ani kaprysem algorytmu, lecz wynikiem działania wyższych sił wszechświata. Istnieje potężna energia, która porusza trybami przeznaczenia i to właśnie ona zdecydowała, że ten przekaz ma dotrzeć do Twojego serca dokładnie w tej sekundzie życia. Od dłuższego czasu czułaś w sobie dziwną pustkę i narastające przekonanie, że coś wielkiego jest tuż za rogiem, choć otaczający cię świat wydawał się zupełnie nieświadomy twoich wewnętrznych zmian. To twoja dusza wysyłała sygnały do kosmosu, a dzisiejsze spotkanie z tymi słowami jest bezpośrednią odpowiedzią na twoje najskrytsze i niewypowiedziane głośno pragnienia. Ile razy patrzyłaś w gwiazdy z pytaniem, dlaczego miłość wydaje się dla ciebie tak nieosiągalna, podczas gdy inni wokół z łatwością odnajdują swoje drugie połówki w najmniej oczekiwanych momentach. Wszechświat słyszał każde twoje westchnienie zawodu i każde ciche pytanie o sens samotności, dlatego dziś przesyła ci wiadomość, że twój czas czekania dobiega końca. On nie jest tylko kolejną osobą, która przemknie przez twoje życie jak przelotny wiatr, który porusza liśćmi na drzewach, by po chwili zniknąć bez śladu w pyle zapomnienia i codzienności. On jest brakującym elementem układanki, który zagubiłaś wiele wcieleń temu i który teraz materializuje się w twojej rzeczywistości, aby w końcu dopełnić obraz twojego ziemskiego szczęścia. Zapomnij o wszystkich powierzchownych spotkaniach, ignorowanych wiadomościach i złamanych sercach, które pozostawiły głębokie blizny na twojej zdolności do wiary w czystą i bezinteresowną miłość. To, co zbliża się do ciebie w tym momencie, niesie ze sobą ładunek energetyczny tak odmienny od wszystkiego, czego doświadczyłaś, że twoje ciało rozpozna go szybciej niż umysł. Wielu ludzi będzie ci wmawiać, że marzysz o rzeczach niemożliwych lub że koncepcja bratniej duszy to tylko bajka stworzona po to, by pocieszać osoby czujące się samotnie w tłumie. Oni jednak nie znają głębi twojego ducha i nie wiedzą, że istnieje połączenie wykraczające poza ludzką logikę, gdzie miłość nie jest walką o dominację, lecz bezpieczną przystanią. Temat bratnich dusz jest święty i często błędnie rozumiany, ponieważ nie chodzi w nim o znalezienie ideału bez skazy, lecz o dopasowanie energii, które decydują się kroczyć w tym samym rytmie. Dzisiaj zrozumiesz, dlaczego on wyróżnia się na tle tłumu przeciętnych mężczyzn, którzy chcieli jedynie twojego tymczasowego towarzystwa, nie oferując nic w zamian. Przygotuj się na otwarcie oczu na znaki, które prawdopodobnie ignorowałaś z lęku przed kolejnym rozczarowaniem, a które teraz świecą jasno jak latarnie morskie w środku sztormowej nocy.
Objawienie, że to właśnie on jest wybrankiem twojej duszy, przyniesie ci ulgę, jakiej nie czułaś od lat, jakbyś w końcu mogła bezpiecznie odłożyć ciężar na ziemię. Ten przekaz został skierowany do kobiet, które mają już dość gier psychologicznych, emocjonalnych manipulacji i ludzi wchodzących w ich życie tylko po to, by kraść światło i życiową energię. Spotkanie z twoją bratnią duszą to oficjalny koniec wewnętrznej wojny i początek ery spokoju, o której zawsze wiedziałaś, że na nią w pełni zasługujesz. Poczuj wibrację tych słów przenikającą do twojego serca właśnie teraz, ponieważ z każdym zdaniem połączenie między wami wzmacnia się na planie duchowym, przygotowując grunt pod spotkanie. Nie ma powrotu, gdy proces rozpoznania już się rozpoczął, a ty właśnie przekraczasz portal oddzielający twoją dawną samotność od boskiej i trwałej jedności. Społeczeństwo uczy nas, że miłość to wyczerpujące poszukiwania pełne sztywnych reguł i gier polegających na udawaniu braku zainteresowania, ale prawdziwe spotkanie bratnich dusz łamie te bariery. Podczas gdy świat mówi ci, żebyś była trudna do zdobycia lub ukrywała uczucia, bratnia dusza zaprasza cię do bycia dokładnie tym, kim jesteś w środku. On nie jest kolejnym, ponieważ jego obecność w twoich myślach nie wywołuje lęku ani niepokoju, lecz głęboki spokój, którego nigdy wcześniej nie zaznałaś przy żadnym innym mężczyźnie. W przeciwieństwie do przeszłych relacji, gdzie musiałaś niemal prosić o uwagę i czas, przy nim przepływ uczuć i troski będzie tak naturalny jak sam proces oddychania. Większość mężczyzn, których spotkałaś, skupiała się wyłącznie na tym, co mogłaś im zaoferować, na twojej urodzie, wsparciu emocjonalnym lub statusie, ale on szuka twojej prawdziwej esencji. Dla niego nie liczy się twoja zewnętrzna maska, lecz sny i marzenia, które skrywasz głęboko w swojej marzycielskiej duszy, czekając na kogoś, kto je zrozumie. Zrozum, że przypadki otaczające to nadchodzące spotkanie nie są losowe, lecz stanowią drobiazgowy plan świata duchowego, mający na celu połączenie waszych ścieżek w idealnym momencie. Podczas gdy inni pojawiali się w chwilach chaosu, by przynieść jeszcze więcej zamieszania, on pojawi się jako ciche rozwiązanie problemów, o których istnieniu nawet nie wiedziałaś. Istnieje fundamentalna różnica między gwałtowną pasją, która spala się tak szybko jak sucha trawa, a płomieniem bratniej duszy, który ogrzewa bez parzenia, rosnąc stabilnie i niezachwianie. Scenariusz twojego życia zmienia się właśnie z dramatu o przetrwaniu w narrację o wspólnym budowaniu, gdzie dwie całości łączą się, by dzielić się nadmiarem szczęścia.
Być może przyzwyczaiłaś się do średniości i letnich relacji, które jedynie wypełniały twój wolny czas, ale wszechświat wymaga teraz od ciebie podniesienia wibracji, by przyjąć to, co najlepsze. On nie przyjdzie, aby cię dopełnić, bo już jesteś kompletna, ale pojawi się, by oświetlić te obszary twojego życia, które pozostawały w cieniu z braku prawdziwego partnerstwa. Strach często każe nam mylić pożądanie z przeznaczeniem, ale przy nim nie będzie żadnych wątpliwości, ponieważ jasność stanie się znakiem rozpoznawczym każdej wspólnej rozmowy i spojrzenia. On nie będzie potrzebował instrukcji obsługi, by zrozumieć twoje milczenie, ponieważ jego dusza mówi w tym samym języku co twoja, bez potrzeby używania zbędnych słów. Podczas gdy inni mężczyźni uciekali, gdy pokazywałaś swoją wrażliwość i ciemniejsze strony, on poczuje się przyciągnięty twoim człowieczeństwem i odwagą, z jaką przetrwałaś dotychczasowe burze. Zobaczy piękno w twoich bliznach i siłę w twoich łzach, zmieniając to, co uważałaś za swoją wadę, w najsilniejszy punkt waszego wzajemnego duchowego połączenia. Sekretem, o którym nikt ci nie mówi, jest to, że bratnia dusza nie zawsze jest osobą, której oczekiwałaś pod względem fizycznym, ale jest dokładnie tym, kogo potrzebowałaś energetycznie. Wszechświat często pakuje nasze największe prezenty w nieoczekiwane opakowania, aby sprawdzić, czy nasz duchowy wzrok jest wystarczająco ostry, by dostrzec wewnętrzne światło. Przełamanie wzorca następuje w momencie, gdy uświadamiasz sobie, że nie musisz już walczyć o miłość, ponieważ prawdziwe uczucie nie jest nagrodą w konkursie, lecz boskim dziedzictwem. On jest przygotowywany właśnie teraz, by spotkać cię w miejscu dojrzałości, gdzie oboje zostawiliście za sobą dziecinne rany, aby móc żyć pełnią dorosłej miłości. Skoro zaczęłaś rozumieć ogrom tego, co ma się wydarzyć w twoim życiu, konieczne jest, abyś wykonała konkretny gest, który zakotwiczy tę potężną energię w twojej rzeczywistości. Wszechświat zawsze odpowiada na działanie, a zapisywanie swoich intencji jest jedną z najpotężniejszych form deklaracji, że jesteś w pełni gotowa na przyjęcie przeznaczenia. Chcę, abyś wzięła teraz bardzo głęboki oddech i poczuła siłę swojego pragnienia krążącą w twoich żyłach jak delikatny prąd potwierdzający, że twoje prośby zostały wysłuchane. To jest ten unikalny moment, by nałożyć duchową pieczęć na to objawienie, aby żadna negatywna energia nie mogła zakłócić ścieżki, którą on do ciebie zmierza. Napisz teraz w komentarzu pod tym filmem następującą świętą mantrę aktywacji. Pozwalam mojej bratniej duszy mnie odnaleźć i przyjmuję miłość, która była mi pisana od początku. Wpisując te słowa, wysyłasz jasny sygnał świetlny w kosmos, działający jak latarnia prowadząca twojego partnera przez gęste ciemności codziennego świata.
Nie myśl, że jest to tylko zwykły komentarz, jakich wiele w internecie, ponieważ każda litera napisana z intencją przyciąga częstotliwość niezbędną do urzeczywistnienia Twoich marzeń. Tysiące innych kobiet robi w tej chwili to samo, tworząc potężną egregorę światła, która wzmacnia Twoją prośbę i czyni ją całkowicie niemożliwą do zignorowania. Deklarując swoją gotowość, zrywasz pasy samotności, które być może nieświadomie zostały zawarte w Twojej linii rodzinnej przez pokolenia kobiet cierpiących w milczeniu. Jesteś tą wybraną osobą, która ma moc zmienić historię miłości w całym swoim drzewie genealogicznym, przynosząc uzdrowienie poprzez zjednoczenie z tym właśnie mężczyzną. Poczuj, jak klawiatura pod Twoimi palcami wibruje energią Twojej prawdy, gdy afirmiesz, że nie przyjmujesz już niczego mniej niż pełnię relacji z prawdziwą bratnią duszą. Wszechświat kocha jasność przekazu, a kiedy piszesz, przestajesz chwiać się między nadzieją a zwątpieniem, stawiając stopy na twardym i pewnym gruncie duchowej pewności. Ten komentarz to Twój osobisty kontrakt ze szczęściem, cyfrowy podpis w Księdze Życia, który mówi, że rozdział przymusowego czekania został na zawsze zamknięty w Twojej podróży. Nie odkładaj na później tego, o co prosi Twój duch właśnie teraz, ponieważ moment największej mocy jest zawsze w teraźniejszości, gdzie kształtuje się przyszłość. Obserwuj, jak Twoje serce napełnia się ciepłem, gdy czytasz słowa innych osób, które tak jak Ty szukają tego samego światła i boskiego połączenia w tym wielkim świecie. Nie jesteś sama w swoich dążeniach, a połączenie waszych intencji tworzy pole magnetyczne, które przyciąga właściwych partnerów do właściwych żyć we właściwym czasie. Jeśli czujesz, że opór próbuje cię powstrzymać przed skomentowaniem, wiedz, że to tylko twoje ego starające się utrzymać kontrolę nad dawnym ja, które żyło w braku. Przełam tę barierę właśnie teraz i napisz z autorytetem, ponieważ jesteś współtwórczynią swojej rzeczywistości, a miłość jest twoim niezbywalnym prawem od urodzenia. Po napisaniu mantry poczuj spokój emanujący z twojej decyzji o zaufaniu niewidzialnemu procesowi, który orkiestruje twoje najważniejsze spotkanie wszechczasów. Pieczęć została nałożona, wiadomość dotarła do tronu przeznaczenia, a teraz proces fizycznego zbliżania się twojej bratniej duszy zaczął drastycznie przyspieszać. Twoja bratnia dusza nie pojawi się w twoim życiu z wielkim hukiem, lecz zacznie manifestować swoją obecność poprzez subtelne znaki, które tylko ty będziesz w stanie zauważyć. Zwróć uwagę na powtarzające się liczby, takie jak 11 11 lub 222, które będą pojawiać się na zegarach i tablicach dokładnie wtedy, gdy pomyślisz o zmianie.
Pierwszym wyraźnym znakiem będzie nagłe uczucie spokoju w sytuacjach, które wcześniej wywoływały w tobie stres, co jest sygnałem, że wasze pola energetyczne zaczęły się przenikać. Możesz poczuć zapach perfum, których nikt w pobliżu nie używa, lub usłyszeć piosenkę, która w dziwny sposób przypomina ci o kimś, kogo jeszcze nie spotkałaś. On jest mężczyzną o dojrzałym spojrzeniu, w którym odnajdziesz mądrość kogoś, kto przeszedł przez własne piekło i wyszedł z niego silniejszy, ale wciąż pełen delikatności. Jego dłonie będą nosić energię uzdrowienia, a sam dotyk jego dłoni na twoim ramieniu sprawi, że poczujesz się bardziej u siebie niż kiedykolwiek w swoim rodzinnym domu. Zauważysz, że ludzie wokół ciebie zaczną się zmieniać. Niektórzy odejdą bez wyraźnego powodu, robiąc miejsce dla nowej energii, która towarzyszy twojej bratniej duszy. To jest naturalny proces oczyszczania przestrzeni, który wszechświat przeprowadza przed każdą wielką zmianą, abyś mogła przyjąć go bez żadnych obciążeń z przeszłości. Spotkasz go w miejscu, które wydaje się zupełnie zwyczajne, może w kolejce po kawę lub podczas spaceru, którego początkowo nie miałaś w planach na dany dzień. To nie będzie filmowa scena pełna fajerwerków, lecz moment tak głębokiego rozpoznania w ciszy, że czas wokół was na chwilę dosłownie przestanie istnieć. Jednym z najbardziej niezwykłych znaków będzie to, że poczujesz, jakbyś znała go od zawsze, mimo że pod względem logiki będzie dla ciebie zupełnie obcą osobą. Wasze rozmowy będą płynąć godzinami bez żadnego wysiłku, a tematy, o których bałaś się mówić innym, przy nim będą wydawać się najnaturalniejszą rzeczą na świecie. On będzie miał specyficzny sposób patrzenia na ciebie, nie jak na trofeum czy obiekt pożądania, ale jak na najdroższy skarb, który w końcu został odnaleziony po latach poszukiwań. W jego oczach zobaczysz odbicie swojej własnej duszy, co początkowo może cię przestraszyć, ale szybko zamieni się w najgłębsze poczucie bezpieczeństwa. Twoje sny staną się bardziej intensywne i realistyczne, a postać mężczyzny, który się w nich pojawia, zacznie nabierać coraz wyraźniejszych rysów twojego przyszłego partnera. To jest sposób, w jaki wasze wyższe ja komunikują się ze sobą, ustalając szczegóły spotkania w świecie fizycznym, do którego dojdzie szybciej niż myślisz. Zaczniesz zauważać, że pewne trudne sprawy z twojej przeszłości nagle zaczną się rozwiązywać same, jakby niewidzialna ręka usuwała kłody spod twoich stóp, przygotowując drogę. To jest efekt magnetyzmu bratniej duszy, który harmonizuje twoje życie, jeszcze zanim dojdzie do bezpośredniego kontaktu wzrokowego w świecie materii. Najważniejszym znakiem będzie twoja własna intuicja, która przestanie cię ostrzegać przed bólem, a zacznie szeptać, że jesteś gotowa na największą przygodę swojego życia.
Zaufaj temu wewnętrznemu głosowi, ponieważ on jest połączony z boskim planem, który właśnie teraz realizuje się na Twoich oczach z matematyczną precyzją. Musisz wiedzieć, że tuż przed ostatecznym połączeniem z bratnią duszą, wszechświat często wysyła ostatni test, aby sprawdzić, czy naprawdę porzuciłaś stare wzorce lęku. Może się zdarzyć, że ktoś z Twojej przeszłości nagle spróbuje wrócić do Twojego życia, oferując puste obietnice zmian, które nigdy wcześniej nie nastąpiły. Ten test ma na celu sprawdzenie, czy Twoje poczucie własnej wartości jest już na tyle silne, by odmówić powrotu do tego, co Cię niszczyło, na rzecz tego, co Cię zbuduje. Nie daj się zwieść fałszywym pozorom, ponieważ to tylko cień dawnych lęków próbujący zatrzymać Cię w miejscu, w którym już dawno nie powinnaś być. Możesz odczuć nagły przypływ wątpliwości, zadając sobie pytanie, czy naprawdę zasługujesz na tak wielką miłość i czy to wszystko nie jest zbyt piękne, by mogło być prawdziwe. To jest naturalny opór twojego ego, które boi się utraty kontroli i próbuje cię chronić przed nieznanym, nawet jeśli to nieznane jest twoim największym szczęściem. Ważne jest, abyś w tym kluczowym momencie nie zamknęła swojego serca z obawy przed ponownym zranieniem, lecz pozostała otwarta na nową jakość energii, która nadchodzi. Pamiętaj, że on również przechodzi przez swoje własne testy i przygotowania, aby móc stanąć przed tobą jako mężczyzna w pełni gotowy do dojrzałej relacji. Otoczenie może zacząć kwestionować twoje decyzje lub dziwić się twojemu nowemu spokojowi, próbując wciągnąć cię z powrotem w dramaty i narzekanie na brak dobrych mężczyzn. Twoim zadaniem jest utrzymać swoją wysoką wibrację i nie pozwalać nikomu na gaszenie światła, które zaczęło płonąć w twoim sercu pod wpływem tej zapowiedzi. Testem może być również czas. Moment, w którym wydaje się, że nic się nie dzieje, a znaki na chwilę cichną, by sprawdzić twoją cierpliwość i wiarę w proces. Nie wpadaj wtedy w panikę ani w tryb poszukiwania na siłę, ponieważ bratnia dusza przychodzi w ciszy, a nie w chaosie desperackich działań i kontroli. Zrozum, że każda trudność, która pojawia się teraz, jest tylko po to, byś mogła ostatecznie pożegnać się z rolą ofiary i wejść w rolę świadomej kreatorki swojego losu. On potrzebuje partnerki, która wie, kim jest i zna swoją wartość. Dlatego te ostatnie szlify twojego charakteru są niezbędne do harmonijnego współistnienia.
Jeśli poczujesz chęć ucieczki przed tym, co nadchodzi, zatrzymaj się i zapytaj swojego serca, czego naprawdę się boisz – miłości czy wolności od dawnych cierpień. Często boimy się szczęścia bardziej niż smutku, bo smutek jest nam znany i bezpieczny, a szczęście wymaga od nas odwagi do życia bez żadnych masek. Twoja bratnia dusza jest już bardzo blisko, a ten test jest tylko ostatnią prostą przed metą, którą jest wspólne życie pełne wzajemnego szacunku i głębokiego zrozumienia. Wyjdź z tego wyzwania zwycięsko, wybierając siebie i swoją przyszłość zamiast bezpiecznej, ale niszczącej przeszłości, która nie ma ci już nic do zaoferowania. Kiedy przejdziesz ten test z podniesioną głową, poczujesz nagły przypływ energii i pewności, że nic nie jest w stanie powstrzymać nadchodzącego zjednoczenia waszych serc. Wszystkie przeszkody znikną tak szybko, jak się pojawiły, zostawiając po sobie czystą drogę, na której końcu stoi on, czekając z otwartymi ramionami na twój krok. Jesteśmy teraz na samym brzegu wielkiej przemiany, w miejscu, gdzie twoje dotychczasowe pragnienia zaczynają przybierać materialną formę w twoim codziennym życiu. Wszystko, co do tej pory przeczytałaś i poczułaś, było procesem przygotowawczym, który miał na celu nastrojenie twojej duszy na częstotliwość bezwarunkowej i trwałej miłości. On już tam jest, w twojej przyszłości, która staje się twoją teraźniejszością, gotowy, by budować z tobą dom, który nie będzie tylko budynkiem, lecz świątynią wspólnych wartości. Przeprowadzka, o której mowa w tytule, to nie tylko fizyczna zmiana adresu, ale przede wszystkim przejście do zupełnie nowego wymiaru istnienia i poczucia bezpieczeństwa. Wyobraź sobie ten pierwszy wspólny poranek, kiedy budzisz się obok niego i czujesz, że cała długa droga, którą przeszłaś, miała głęboki sens i doprowadziła cię do celu. Nie będziesz musiała niczego udawać, nie będziesz musiała być idealna, bo w jego oczach będziesz najpiękniejszą kobietą na świecie, dokładnie taką, jaka jesteś. Wasze życie razem będzie pełne prostych, ale magicznych chwil, jak wspólne picie kawy w ciszy, która nie jest krępująca, lecz wypełniona wzajemną akceptacją i miłością. On będzie twoim największym wsparciem w trudnych chwilach i najgłośniejszym kibicem podczas twoich sukcesów, nigdy nie czując zazdrości o twój blask i twoje osiągnięcia. Decyzja o ślubie i wspólnym życiu przyjdzie do was w sposób tak naturalny, że nie będziecie musieli o niej długo debatować ani analizować wszystkich za i przeciw. To będzie po prostu wiedza płynąca z głębi serca, że jesteście dla siebie stworzeni i że każde inne rozwiązanie byłoby sprzeczne z prawami wszechświata. Poczujesz, jak twoje ciało się uzdrawia, jak znika napięcie z twoich ramion i jak twój uśmiech staje się szczery i promienny, zarażając radością wszystkich ludzi w twoim otoczeniu.
Miłość bratniej duszy ma moc transformującą nie tylko serce, ale całą biologię człowieka, przynosząc witalność i chęć do życia, o której dawno zapomniałaś. Jeśli ten przekaz rezonuje z tobą i czujesz, że każde słowo dotyka twojej najgłębszej prawdy, to znak, że proces manifestacji jest już w fazie końcowej i nieodwołalnej. Nie musisz już niczego szukać na siłę, nie musisz walczyć. Wystarczy, że będziesz obecna w swoim życiu i pozwolisz, by przeznaczenie dopełniło reszty. Podziel się tym filmem z kimś, kto również stracił nadzieję na miłość, ponieważ dzieląc się światłem sprawiasz, że wraca ono do ciebie ze zdwojoną siłą i przyspiesza twoje szczęście. Twoja historia miłości stanie się inspiracją dla innych, dowodem na to, że warto wierzyć w boski plan i że prawdziwa miłość zawsze odnajduje drogę do domu. Subskrybuj ten kanał, aby pozostać w wysokiej wibracji i otrzymywać regularne potwierdzenia ze strony aniołów, które czuwają nad każdym Twoim krokiem w stronę nowej rzeczywistości. Jesteś ukochaną duszą wszechświata i zasługujesz na wszystko, co najpiękniejsze, a on jest darem, który został dla Ciebie przygotowany z najwyższą starannością. Zakończ to spotkanie z poczuciem głębokiej wdzięczności i pewności, że Twoja bratnia dusza jest już w drodze, a Wasze spotkanie jest kwestią bardzo krótkiego czasu. Do zobaczenia w nowym życiu, w nowym domu i w objęciach miłości, która nigdy nie wygaśnie, bo jest zapisana w samej strukturze Twojej nieśmiertelnej duszy.